Cześć widzowie! Dzisiaj pogadamy o Ostrym. Człowiek, który dla zasięgu zrobi naprawdę wiele. Sprzeda swoją prywatność. Nie zawaha się, żeby użyć tanich marketingowych sztuczek i dobrze wie, że kontrowersja zawsze się klika. Wcześniej było głośno o jego rozstaniu z Polą i filmie, który bardziej przypominał pokaz, ale i tak każdy to obejrzał, bo taki właśnie jest Ostry. Wie, jak działa internet i jak wycisnąć z algorytmu ostatnią kroplę atencji. Zapraszam. Ostatnio wzorując się na karierze ekipy, większość influ poszła w muzykę. Niemal każda z tych piosenek to żadne arcydzieło. Raczej jednorazówki do podbicia trendów na TikToku. Najświeższe przykłady to Faustyna i Kostek, którzy postanowili wygenerować sobie ekstra hype. Dla przypomnienia Fausti zaczęła gadać jak milionerka z programu Żony z Miami, a największe oburzenie zebrał wers o jej byłym i jego minimalnej pensji. No to już mocno obruszyło internet. Było o tym mega głośno, ale na pewno pamiętacie też Kostka, który wszystkim wmawiał, że go ta branża niszczy i on chce zostać serwerem na Hawajach bodajże. No gdzieś, gdzie go nikt nie rozpozna. No i domyślam się, że to właśnie zwycięzca Twoje 5 minut 2 zainspirował Ostrego do tego kroku. Pewnie zastanawiacie się, po co im potrzebny jest ten hype przed teledyskiem. To na szybko wam wytłumaczę. Ostry mówi, że odchodzi. Później nagle w daily pojawia się on na miniaturce. Ich widzowie klikają, by go znowu zobaczyć, a tam w co drugim wersie jest GOAT, czyli ich główne hasło na merchu. I w taki sposób zamiast tylko YouTube, kasa płynie i z muzyki, i z ciuchów. Marketingowo idealnie dograna sytuacja.
Znowu coś ci się stało? Czy ty znowu odchodzisz?
Pewnie po sporej krytyce pomyślelibyście, że jest mu głupio, bo ktoś jednak szybko rozrysował jego biznesplan. Jak widać nie. Najlepszy sposób to wyśmiać wszystko i pokazać, że się tym w ogóle nie przejmuje. I to działa, bo w sieci bardziej niż uległość sprzedaje się pewność siebie i ironia.
Najlepszy merch GOAT, jeżeli chcesz być GOATem, chcesz być jednym z nas, to kupuj merch. Akcja.
Zostało niewiele czasu, bo w pierwszy dzień zeszło ponad 30% wszystkich zamówień, a liczba sztuk jest ograniczona, więc żebyście nie mieli do nas pretensji, że po prostu potem ich nie ma.
No jednak umie, właśnie to chciałem powiedzieć, że pierwszego dnia zeszło tyle sztuk, że później żaden gagatek mi nie mówił, że chciał kupić, a się jorgnie 3 dni później. Więc jakby teraz każdy musi wejść i kupić, bo później możliwe, że nie będzie po prostu możliwości, bo już ich nie będzie.
No i o tym mówię. Podpromowali hasło. <laughs> Mega oryginalne. GOAT. Ciekawe, jaki procent dadzą za to Wardędze. Myślę, że powinni. Wiem, Sylwek tego w urzędzie nie załatwił i każdy może używać tej nazwy. No i Wataha to inny target, ale wcale się nie zdziwię, jakby specjalnie dawali mu pstryczek w nos, żeby znowu mógł iść do lasu. Jeśli tak, to już będą 4 pieczenia na jednym ogniu. A ta promocja? Standardowa sztuczka znana z Black Friday, czyli manipulacja unikalnością. Kupujesz, jak wiesz, że zaraz nie będzie dostępne. Chyba każdy się na to nabrał. A szczególnie podatne są na to dzieci.
No dobra, sprawdźmy, co się działo w tym odcinku. Ostry użył karty, która daje mu moc, że każdy ma zgodzić się na wszystko. I być na tak przez całą godzinę.
Czy chciałbyś to zrobić najszybciej jak się da, bo czas ucieka?
Tak, chciałbym, oczywiście, że chciałbym. Oczywiście.
Nie no, jak ktoś mi powie, że oni na tych odcinkach są sobą, biegł jak dziecko w przedszkolu. Serio. Myślę, że czasami za bardzo wczuwają się w tę rolę. Drogi Justku, jeśli jesteś taki na co dzień, to idealnie pasujesz do tego kontentu. Właśnie dlatego kidosi ich kochają, bo są przerysowani do granic absurdu.
I chciałbyś skorzystać do basenu?
Tak, nie tylko mnie, dobrze.
Maćku, czy chciałbyś pilnować czas?
Oczywiście, królu.
Dobrze. Czy chciałbyś nosić ostrego na barana?
O, zdecydowanie ostry. A co z goatem?
Dobra, fajnie. A czy chciałbyś nosić gołta na baranach ostrego?
Oj, to może być problem, ale dla ciebie, królu, wszystko.
No i fajnie, dobra.
Ja mam tylko pytanie.
Nie traćcie mi zbędnego czasu. Dobra, Weronika, czy chciałabyś zrobić 30 przysiadów tu?
No ale pamiętasz, jak
Dziękuję. Wiktoria, czy chciałabyś zagrać w Króla Ciszy? Dziękuję.
<laughs> Nawet mnie to rozbawiło. Ona musi serio dużo gadać. <laughs> Puściłem wam to longiem, żeby pokazać, jakie pomysły miał Ostry. I serio, to jest family friendly. Jeśli ta opinia cię dziwi, bo jesteś trochę starszy, to już tłumaczę. Ten content to kopia relacji, jaką kiedyś miał kamerzysta z Kruszwilem. Wtedy usługiwanie połączone z wyzwaniami wywindowało ich kanał do top 3. Upadli szybko, bo nie wyhamowali na czas. Myślę, że Czajnik ma te mechanizmy dobrze rozgryzione. Czy poszedłby w mocniejsze klimaty? On uczy się na błędach innych i dlatego nie robi tego. Wie, że wystarczy zachować balans, bo przecież tworzy rozrywkę dla mas, która mnie też śmieszy.
Wiktoria, chciałbym, żebyś pilnowała mi czasu i mówiła co 5 minut, ile czasu mi zostało.
Co 5 minut.
Ale ona nie może mówić królu, bo jest w ciszy gra tego.
Dobrze, będziesz mi pokazywała.
<laughs> Nie oglądam Czajnika i nie znam ich wszystkich, ale ja ją lubię. Milczeć też trzeba umieć. <laughs> I ona robi to dobrze. Czasem lepiej nic nie mówić i po prostu grać miną, niż próbować na siłę być śmiesznym. A to wyszło jej, trzeba przyznać, perfekcyjnie.
I zasalutować, że jestem najlepszy to. Ale tak bardziej, głośniej, tak wiecie, no musi...
O wielki bigosie!
Big Boss! Big Boss!
Szacunek, to się szanuje.
Big Boss!
Dobra, no nie ma co długo, proszę bardzo wstać. Dziękuję wam pięknie. Akurat tutaj chciałbym wam podziękować, dziękuję bardzo.
Big Bossie, mam pytanie.
Ja nie wiem, czy mogę w ogóle uścisnąć Big Box.
Dziękuję, tak. Możesz, możesz.
Dziękuję.
Zresztą mi coraz bardziej się podobać ten film.
No i znowu mamy dłuższy kawałek, ale ciężko było go skrócić. Już teraz wiem, w co bawią się dzieci w szkole. Jak myślicie? Młodsi parodiują te parodie? Wiem, że dziewczynki kiedyś chciały być Hannah Montaną, a chłopcy jakimś Spidermanem. A tu mamy nową zabawę. Ja ci powiem wskocz na dach, on wskoczy. Uff. Dobrze, że te rozkazy są w miarę nieszkodliwe.
Rozerwię koszulkę.
Wera mi ją kupiła na urodziny, to jest moja ulubiona koszulka, serio.
To musisz rozerwać.
Słyszałem tylko to pierdnięcie koszulki tu z dołu.
Poszło jak kartka papieru. Czemu nie robią takie ciuchy wtedy?
I to właśnie pokazało, ile dla niego znaczy sentyment. <laughs> Chociaż chyba tu specjalnie podkręcił, by podbić dramaturgię. Myślałbym tak, jakby dodał na koniec, że ich koszulki to super jakość i nie da się ich rozerwać. Tutaj props. Taka zmarnowana okazja. Chociaż w sumie i tak w tym odcinku co chwilę o tym gadają, więc to bardziej wyjątek niż reguła.
3, 2, 1. Dobra, zrobimy to zaraz.
Jakie tortury!
Zdecydowanie odwołuję to family friendly. A tak dobrze im szło. To jest mega masakra. Już bym chyba wolał, żeby im przytrzasnęło ten język i żeby to było rozdmuchane nawet bardziej niż to, że odchodzi. Przytrzaśnięcie języka w pułapce na myszy powoduje silny ból, krwawienie i obrzęk, a rana może łatwo ulec zakażeniu. W dłuższej perspektywie mogą pozostać blizny, zaburzenie czucia, drętwienie, nadwrażliwość oraz problemy z mową czy połykaniem, jeśli uszkodzone zostaną nerwy lub mięśnie języka. W cięższych przypadkach dochodzi nawet do trwałego ograniczenia ruchomości języka.
Dobra, i teraz troszkę się przesunąć bliżej.
Mhm.
Jeszcze bliżej, dobra.
Tak.
Dobra. 3, 2, 1. O! Przerwa, chwilowa przerwa. Chwilowa przerwa.
No i dalej podkręcają. To trochę jak słynny skok Pawła ze schodów. Serio, oglądam to pierwszy raz i jestem w szoku. Uwaga, spoiler. On władował ten język. Wiem, że dla beki i dla kontentu, ale to już gruba przesada. Od teraz rodzice, jeśli ich dzieciaki zrobią to samo, to powinni ich zacząć pozywać. Dziwię się, że YouTube tego nie banuje. Głupota. I już teraz rozumiem, skąd te opinie w necie i masa negatywnych komentarzy. Ja na początku podszedłem na luzie i te zabawy były nawet śmieszne. Jednak ten content wyzwaniowy powinien być uregulowany. Ten film powinien dostać bana. Mam nadzieję, że jeśli czajniku drogi aż tak dbasz o widzów, to trochę się opamiętasz i przystopujesz to. To szybki apel. Nie warto dawać takich wzorców. Wiesz, kto cię ogląda. Wiesz, że masz na nich ogromny wpływ. Fajnie, że się wygłupiacie, ale proszę, trzymajcie ten balans. Przydałby się taki wujek Łuki, który raczej na to by nie pozwolił. Niebezpiecznie sprawdzają, jak daleko jest przesunięta granica. Moim zdaniem zdecydowanie za daleko. Jeśli się zgadzasz ze mną i chcesz, by nie ominęły cię kolejne moje komentarze o topowych polskich youtuberach, to koniecznie zostaw suba i łapkę. Dziękuję, że zostałeś do końca. Miłego dnia. Pozdro.